Money driven, major fraud, breathless body, diamond bones, wanna be it, wanna feel it. Rage, bitches, hoes, money driven, major fraud, breathless body, diamond bones, wanna be it, wanna feel it.
Siemanko, z tej strony Konersky. Dzisiaj na stół bierzemy Walthera PPQ M2 T4E, czyli pistolet zasilany kapsułą CO2 12 gram i strzelający kulami gumowymi w kalibrze 43. Zapraszam. Pistolet, który tutaj widzicie, jest używany, bo przysłał go Waldek ze swojej kolekcji plujek na CO2.
A, Waldek, kochany Waldek.
Dziękujemy, buziaczki. Wysyłamy. I od razu na samym początku odpowiadam na pytanie, czy ten pistolet, który strzela gumowymi kulami, nadaje się do samoobrony. Nie, nie nadaje się.
Dobranoc.
No dobra, tym bardziej zainteresowanym tym pistoletem i w sumie dlaczego on się nie nadaje do samoobrony, zapraszam do materiału. Już Wam opowiadam, jak to wygląda, ale najpierw może zacznijmy od tego, z czym tak naprawdę mamy tutaj do czynienia. Walther PPQ T4E jest to pistolet RAM strzelający kulami gumowymi i nie tylko w kalibrze 43. Pistolet napędza standardowa kapsuła CO2 12 gram, a magazynek mieści 8 sztuk takiej amunicji. Swoim wyglądem mocno przypomina oryginał, bo to replika na licencji produkowana przez Umarexa. Z pewnością ludzie zainteresowani tematem weszli też na strony, najróżniejsze strony internetowe sklepów i spotkali się z takim opisem. Walther PPQ M2 T4E to strzelający kulami kalibru 43 obronny pistolet pneumatyczny. Obronny, który został stworzony z myślą o samoobronie. Walther PPQ sprawdzi się również jako broń do treningu strzeleckiego i do rekreacji, dostępny bez zezwolenia. No, zanim Wam powiem, jak to jest, to najpierw Wam powiem, jak to wszystko jest zrobione. Pistolet swoim wyglądem z pewnej odległości przypomina oryginał. Zamek w całości wykonany z metalu ładnie się prezentuje. Pistolet posiada system blowback i podczas strzelania zamek każdorazowo jest odrzucany do tyłu, co dodaje mu nieco realizmu.
I powiem Wam, ten blowback działa naprawdę spoko, chociaż w tej końcówce blowbacku, gdzieś tutaj na samym końcu, takie, wiecie, takie chrobotanie jakby, tak jakby tak nie do końca coś tam było idealnie zgrane. Może wystarczy zdjąć po prostu zamek i to na wszystko nasmarować, ale tak jak powiedziałem, to jest pistolet używany. Sama moc odrzutu tego zamka przypomina pistolety zasilane CO2, po prostu zwykłe wiatrówki w kalibrze 4,46. Nie jest to jakiś strasznie mocny kop, ale jest on wyczuwalny. Mam wrażenie, że przypomina XDM-a, czyli taki nawet dość mocniak na pistolet zasilany CO2. Tak jak powiedziałem, zamek w całości wykonany z metalu, logo producenta PPQ, czyli jest to pistolet na licencji, z przodu i z tyłu żebrowania, które nam ułatwiają przeładowanie. Naprawdę fajnie jest to wszystko zgrane. Jeżeli chodzi o okno wyrzutnika, jest dość spore, chociaż jak zablokujemy zamek na dźwigni blokady zamka, no to jest częściowo zasłonięty, no nie? Tutaj jak zajrzymy do środka, jesteśmy w stanie dojrzeć, w jaki sposób wszystko działa. Tu po prostu ze środka przy naciskaniu języka spustowego wysuwa się lufa wewnętrzna, która wchodzi do środka do magazynka, który jest podawana kulka. Iglica jest po prostu zbijana i tyle, i pada strzał. Bardzo prosta konstrukcja. Ale zaraz Wam powiem, jakie są wady tej konstrukcji. Natomiast pistolet posiada stałe przyrządy celownicze Mucha i Szczerbina w kolorze pomarańczowym. Jest elegancki kontrast, bardzo łatwo zgrać te przyrządy, bardzo dobrze je widać. Także góra pistoletu jest fajnie zrobiona. Pod lufą szyna w standardzie 22 z trzema bramkami, więc latarki typu Olight czy Nitecore się zmieszczą bez problemu. Cały szkielet wykonany z polimeru i tutaj muszę przyznać, że jest dobrze wykonany. Bo upadek z 1,5 metra nie zrobił na nim wrażenia. Przepraszam, Waldek, to było przypadkowo, po prostu mi wyleciał z ręki, tak o, spadł. I słuchajcie, ani jednej rysy, naprawdę. Jest to wszystko bardzo fajnie ze sobą zgrane. Cały szkielet został zrobiony z polimeru, po prostu z plastiku. Nie jest to najwyższej jakości plastik, nie jest to nylon w żadnym wypadku. Jest to po prostu dobrej jakości plastik, twardy, który jest odporny na uszkodzenia zarysowania, natomiast z bliska on jest tutaj w tych miejscach taki połyskujący. Akurat w tym miejscu, tutaj jak Wam pokazuję, brakuje mi moletowania. Takiego moletowania, które jest tutaj na rękojeści. Bo zwyczajnie kiedy układamy sobie tutaj palec wskazujący, to on potrafi się delikatnie ślizgać. No, brakuje tutaj jakiegoś małego elementu. Można by było wziąć lutownicę w rękę i zrobić sobie customowe moletowanie. No, dla chcącego nic trudnego. Mi to się nawet nie chce bawić w takie rzeczy. Chwyt wygodny, pewny, jest to moletowanie zrobione na wysokości po prostu środka tutaj dłoni. No, dobrze to działa, tu się nie ma do czego czepiać. Kabąk duży, prostokątny, bez problemu mieści się paluch w rękawiczce, nawet największe parówki, a w środku skrywa się język spustowy. Język spustowy w tym pistolecie, oficjalnie mówię, to jest najgorszy język spustowy, jaki był na tym kanale. Nie spotkałem jeszcze gorszego języka spustowego podczas testowania replik pistoletów czy czegokolwiek innego, nie? Naprawdę. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Po pierwsze, on działa w systemie single action. Trzeba przeładować, tak?
Szukam ściany. Nie jestem w stanie jej znaleźć, bo po prostu nie potrafię jej wyczuć. On działa zero-jedynkowo, po prostu spada ten język spustowy. Mi się wydaje, że gdzieś tutaj jest ściana, pada strzał. Reset. Może zauważyliście, język spustowy ma tak mocną sprężynę w środku, że palec jest odpychany do góry. Nie jesteśmy w stanie go cofnąć w miejsce, gdzie po prostu powinien być kliknięcie reset. Resetu tak naprawdę nie ma. I jest odpychany do góry, niekiedy trzeba aż wyprostować palec. Znowu szukam ściany. Jest takie chrobotanie, no nie? Znowu mi odrzuciło palec do góry. Odrzuciło mi palec mniej więcej do resetu, tak mi się wydaje. I to jest o, gdzieś tutaj, ten, gdzieś w tym miejscu. Ciężko powiedzieć, naprawdę. Działa strasznie topornie. Najgorsze jest chyba to, że ta sprężyna odrzuca palec do góry i ciężko jest wyczuć ten moment, w którym jest reset, jest ściana, a kiedy pada strzał. Nadzwyczajnie przez cały czas strzelania z tego pistoletu nie mogłem tego wyczuć. I moje strzelanie opierało się po prostu na ściąganiu języka spustowego i kiedy padnie strzał. Więc to było takie zero-jedynkowe. Strzał, strzał, strzał. Nie potrafiłem tego w dynamice jakoś ustawić, żeby pod palcem to w miarę chodziło. Po prostu było prostowanie palca i naciskanie. Słabo to wygląda. Natomiast język spustowy, tak jak w Glocku, ma po prostu bezpiecznik naciskowy. Działa. Bardzo dobrze działa. Działanie tego języka spustowego jest powiązane z tym mechanizmem, który tutaj jest w środku, czyli ta lufa wewnętrzna, która tutaj wychodzi, bo ten język spustowy porusza tym całym mechanizmem, lufą wewnętrzną, która ma wejść tutaj i pobrać kulkę. Więc jak jest kulka załadowana, plus jeszcze ta lufa, to jest toporny mechanizm. To jest strasznie toporny mechanizm, którego podczas wybierania spustu nie jesteśmy w stanie tego dokładnie wyczuć. Działa to słabo. Natomiast na plus bardzo dobrze wykonana dźwignia blokady zamka, dwustronna. Jest to tak naprawdę taka listwa długa, która po wystrzeleniu ostatniej kulki blokuje zamek w tylnym położeniu. Działa to naprawdę dobrze, tu się nie ma do czego przyczepiać. Przycisk zwalniania magazynka, też naprawdę na plus. Działa to bardzo dobrze. Natomiast jak macie załadowane kulki, czasem bywa tak, że nie dopniecie, o, bo ciężko wchodzi, nie? Ten magazynek. Możecie go nie dopiąć, po prostu nie zaskoczy. Coś takiego jest, nie? Więc trzeba go dopiąć i stuknąć. Będzie to naprawdę działać. Skoro już jesteśmy przy magazynkach, język spustowy jest oficjalnie najgorszym językiem spustowym na tym kanale, a z kolei magazynek jest <laughs> jednym z najlepszych magazynków. Też mi spadł z 1,5 metra, ale tutaj akurat to było specjalnie. Specjalnie nim rzucałem, specjalnie nim miotałem i słuchajcie, żadnej rysy. Jest cały metalowy, wykonany z metalu, naprawdę dobrze zrobiony, solidny, twardy, ciężki przede wszystkim. No i nic się z nim nie stało. Zaryzykowałem 270 zł, no bo tyle on kosztuje i nic. Działa tak jak powinien. Do środka, tutaj, w to miejsce, po ściągnięciu sprężynki na dół, ładujemy 8 sztuk amunicji.
Gumowa, gumowo-metalowa, czy jakimś z pieprzem, z tym pudrem. Zaraz Wam opowiem, jak to wygląda. I z tyłu kapsułę CO2. Proste, nie? A tu od spodu jest śruba. Co ciekawe, te klapki, one wiecznie albo się zacinają w Umarexach, albo coś odpada. Tu nic. Naprawdę. Jestem mile zaskoczony, że w końcu od Umarexa dostaliśmy dobry magazynek. A całość tego wszystkiego dostajemy w eleganckim pudełku. Walther, instrukcja, gąbeczka, słuchajcie, i takie coś, o, jak to się fachowo nazywa, no? Znawcy, jak to się fachowo nazywa? To coś pomarańczowe, które wkładamy tu, o, tak, i pokazujemy wszystkim na strzelnicy, że pistolet jest rozładowany, bezpieczny i może tak sobie leżeć. No, jak to się nazywa? Zanim przejdę do amunicji, dlaczego moim zdaniem ten pistolet nie nadaje się do samoobrony, to wtrącę słówko o samym strzelaniu z niego. Na niewielkich dystansach, powiedzmy do 10 metrów, pistolet pozwala na normalne strzelanie rekreacyjne. Trafienie w przedmioty wielkości puszki to żaden problem, nawet postrzelałem sobie w tarczę 14 na 14. Problem zaczyna się powyżej 15 metra. I problem z tym powyżej 15 metra zależy od tego, czym strzelamy. No bo kiedy strzelamy na przykład amunicją gumową, ona jest troszeczkę lżejsza i wygląda to tak, że strzelamy na 15 metrów i gdzieś tak powyżej powiedzmy 12-13 metrów ta kulka nagle jakby miała hopapa, podkręcana jest do góry i gdzieś tam leci. Taki śmieszny efekt. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że mi się udało to uchwycić na kamerze, bo strzelałem i nagrywałem akurat w tym momencie. Mam nadzieję, że to widać. Odwrotna sytuacja jest w momencie, kiedy strzelamy gumową metalową, czyli po prostu guma z takim proszkiem metalowym jest troszeczkę bardziej cięższa, jest bardziej twarda ta kulka. No i efekt jest odwrotny, czyli kulka leci <laughs> na dół po prostu, przekracza tam powiedzmy 12 metrów i spada. Także wytraca energię. Mamy jeszcze dostępne kulki z pudrem, który jest pomieszany z kapsaicyną. Jest to po prostu taka plastikowa kulka, która w środku ma ten puder. Jak trafimy w cel, to teoretycznie ona powinna się rozerwać i uwolnić puder, no i porazić tą kapsaicyną potencjalnego napastnika i go tam zgazować wręcz. Dlaczego mówię teoretycznie? No bo teoretycznie wygląda to tak. Pistolet jest zasilany standardową kapsułą 12 gram CO2, która wchodzi w magazynek. Ja ten pistolet testowałem w temperaturach takie jak mamy teraz, czyli w okolicy 2 stopni. Nawet mi się zdarzyło z niego strzelać przy temperaturze 0 stopni. No i jak wszyscy wiemy, CO2 słabo znosi niskie temperatury. Niestety wygląda to tak jak na tym filmie. Nowa kapsuła CO2, 4 kulki metalowo-gumowe, jakieś 2 metry do tarczy. Sami zobaczcie.
Kulki od karton gipsu się odbijają. 4 dżule, 3 przy takiej temperaturze jak dzisiaj. A próbowałem ogrzać tę kapsułę. Słabo. Dlaczego o tym mówię? Bo jak oglądacie sobie materiały sklepów, czy gdzieś tam w necie wrzucone przez ludzi, ale najczęściej sklepów, to strzelanie z tego pistoletu to jest super efekt. Strzelają w talerze, one się tłuką, strzelają w płyty karton gipsowe, on przebija nawet dwie płyty, o kurde dziura, tu się sypie, tu nie wiadomo, butelki się tłuką, cuda, nie widzę. Tak, jak jest ciepło. No, jak jest powiedzmy 15-20 stopni, kapsuła CO2 jest nagrzana i kilka pierwszych strzałów, powiedzmy 3, 4, 5 strzałów, wtedy to tak będzie mniej więcej wyglądać. Mniej więcej. A kiedy mamy realne warunki, że jest zimno, że no są takie jak teraz, nie? Że po prostu kapsuła CO2 jest już schłodzona dość mocno i podczas strzelania gwałtownego, szybkiego ta temperatura coraz bardziej spada, ona potrafi normalnie zamarznąć. Ja już kiedyś pokazywałem na kanale, jak wygląda zamarznięta kapsuła CO2 i jak to wygląda w środku. Po prostu ona zamarza i w środku lata kawałek lodu. Sobie. No i tyle żeśmy postrzelali wtedy, nie? No bo to wygląda tak. Jest niska temperatura, pistolet jest noszony w kieszeni, bo naprawdę niewiele osób używających takie pistolety, których widziałem, znam, nie noszą tego w kaburze, gdzieś pod kurtką, tylko noszą to w kieszeni. No i to jest wymrożona kapsuła CO2. 3-4 pierwsze strzały lecą całkiem spoko, nie? Tam mają jakąś energię w okolicy powiedzmy 5 dżuli, a potem ta kulka wylatuje dosłownie tak. Więc potencjalny napastnik, który do Was doskoczy, dostanie kulką, która odbije się od niego. Będzie taka chwila konsternacji, co tu się właśnie wydarzyło. No i dalej się będzie działo. Pewnie teraz oczekujecie, że zrobię test strzelania, przebijania przedmiotów najróżniejszych i tak dalej. Że zrobię strzelanie do mięsa, do parówek, do udka, kurczaka czy czegoś tam innego, żeby wam pokazać, jak działa ta amunicja, jak działa ten pistolet. Ale powiem wam, że po tym teście, jak zauważyłem, w jaki sposób to wszystko działa, jak ta prędkość po prostu początkowa jest wytracana, to stwierdziłem, że to nie ma sensu. Nawet nie kupowałem kul gazowych z racji tego, że wolałem kupić zwykłe kulki gumowo-metalowe, bo one w miarę dobrze latały przy tych temperaturach i przy tych testach, więc chciałem sobie po prostu z nich postrzelać, a efekt kuli gazowej, no wiecie, możecie obejrzeć sobie już teraz wszędzie, bo to wszyscy już chyba testowali ten pistolet i wypowiadali się na temat działania jego, nie? Ale dzięki YouTube'owi możemy zobaczyć, jak to działa przecież. Zobaczmy, jak jeden z naszych bohaterów strzela do siebie, o mniej więcej tak. Sam do siebie.
Więc widzicie, był test strzelania kulką gumową, kulką metalową, tą metalowo-gumową i z tym proszkiem, z kapsaicyną. No i efektu wielkiego nie było. Nie było turlania się, nie było wielkiego bólu. Jak strzelił sobie sam do siebie, to zrobił tylko takie coś. Czyli średnio zabolało. Może i nawet bardzo zabolało, ale to nie było nic takiego, co mogłoby powstrzymać potencjalnego napastnika, no nie? Z pewnością też żeście już oglądali, jest kilka filmów, gdzie udowadniają, w jaki sposób działają markery takiego typu. Nie konkretnie ten, ale innego rodzaju, podobnej mocy, strzelający podobną amunicją. No i też strzelali do młodego człowieka, który w sumie oprócz siniaka nie miał żadnych innych konsekwencji. Z pewnością ci, co grali w paintball i mieli taką sytuację, że jakiś tam ziomek zakradł się od tyłu i strzelił wam prosto w plery z markera. No to mniej więcej jest taki ból. Mniej więcej. Może trochę mniej, może trochę więcej. Z tym bólem to też jest tak, że każdy z nas ma inny próg. Jest człowiek, który dostanie z takiego pistoletu i zrobi fikołka od razu, bo będzie go bardzo boleć. A są też ludzie, którzy będą stali, dostaną cały magazynek z pełnej mocy i tyle. No i siniak, nic więcej. I żeby tak nie było pesymistycznie, to nie jest tak, że ten pistolet nie nadaje się do niczego. On się nadaje. On się świetnie sprawdza w strzelaniu rekreacyjnym. Jak strzelamy popery, jak strzelamy jakieś puszki, butelki, to naprawdę dobrze wygląda, naprawdę fajnie się to sprawdza. Ten pistolet dobrze działa, on dobrze leży w dłoni, fajnie strzela, kopnięcie zamka jest no, przyjemne, to nie jest broń palna, ale na takiej replice, na takim markerze możecie swobodnie ćwiczyć sobie te podstawowe zadania strzeleckie. Nie ma żadnego problemu. Możecie strzelać do tarczy, no może nie punktowej, ale takiej sylwetkowej już jak najbardziej tak, na przestrzeliny możecie się bawić, no nie? No ale nie do samoobrony, niestety, nie tym narzędziem. Nie tym narzędziem, bo jest tutaj zbyt dużo zmiennych. Jest tutaj zbyt dużo rzeczy, na które po prostu zwykłe warunki atmosferyczne mają wpływ. Kapsuła CO2, czyli jak będzie po prostu pistolet przenoszony nawet na pasku pod kurtką, może ta kapsuła się wymrozić i może spowodować, że pierwszy strzał będzie dość mocny w okolicy 7 dżuli, ale kolejne będą w okolicy 2 dżuli, czyli te kulki będą wypluwane. I będziecie mieli załadowane na przykład z tym pudrem w środku kulki i będzie sytuacja taka, że ona wyleci, trafi pacjenta w kurtkę, no i tyle, nie? Trochę śmiechu i w nogi, no bo co? Więc wiecie, ja jako do samoobrony, do noszenia na co dzień i żeby ktoś miał się tym bronić przed napastnikiem jednym, czy nie daj Boże nawet dwoma, to nie. Nie liczcie na to, że kiedy ktoś do was wyjdzie i wyciągniecie to, ten pistolet, tę replikę pistoletu, że ktoś się wystraszy. Może się ktoś wystraszy, może są bojaźliwi ludzie, ale są też tacy, którzy jeszcze bardziej dostaną piany. A największą wadą tego pistoletu jest to, że to jest pistolet, który bardzo mocno przypomina oryginał, czyli broń palną. I wy wyciągniecie ten pistolet, wycelujecie w kogoś i jest taka grupa ludzi, którym pstryczek w głowie się przyłączy. Pstryk. I oni też wyciągną swój pistolet. No ale już nie będzie pistolet strzelający kulkami gumowymi czy tam metalowymi, tylko to będzie pistolet na inną amunicję. Wy komuś nabijecie guza, co najwyżej, no a sami będziecie mieli zrobioną większą krzywdę. Tak ja to widzę. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was do komentarzy. Możecie się tam wyżyć. Natomiast to do strzelania takiego pyk pyk, super. Mi się dobrze strzelało. Naprawdę dobrze. Fajny pistolet do strzelania rekreacyjnego, do treningów, do samoobrony. W żadnym wypadku nie. Dobranoc.